Siemanko, ja jestem Rage, a to pierwszy odcinek z gry Skyrim. Tak, postanowiłem, że będzie ta seria na moim kanale. Ona musi być, bo to jest moja najulubieńsza gra, którą kiedykolwiek grałem. No jeszcze jest Hitman, ale dobra. Tu, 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 tu. Dobra, muzyczka jest zarąbista, a my zaczynamy nową grę. To. To. Dobra, nie będę śpiewał, bo fałszuję. Smuciek na kamieniu. Dun, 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 dun. To jest takie fajne, że podczas takich wczytywań można sobie obracać te figury. Ale ma kurwa zajebisty ogon. Dobra, mniejsza z tym. Walka przy użyciu obu rąk potencjalnie podwójna zadawa obrażenia. Dobra, nie będę czytał, wy sami to przeczytacie, nie? I zaczynamy piękną przygodę z grze Skyrim. Jest, hura. Się już nie mogłem doczekać, ją już się zagram. Jedziemy w jakimś w wozie? Tak, w wozie. The Elder Scrolls 5 Skyrim. Ale nie, aż ciarki mnie przechodzą zawsze na tym początku, nie? Taki wstęp już do pięknej przygody. Rzecz jasna jest dubbing, żebyście się nie nudzili. Żebyście nie musieli tyle czytać. O, i jeleń.
Ej, ty!
O.
Nareszcie, dość już tego spania.
Rolof.
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
Ralof. O.
Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
No i tu masz rację.
Zamknąć mordy!
Sam zamknij mordę.
A jemu co się stało?
Rozmawiamy.
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
O!
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe. To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Oh shit.
Dobrze, miejmy to już za
To będziemy mieli ucięte głowy?
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi.
Dobra, spoko. Nie martw się. Może.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Thalmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Elfy. Ja ich czasami nazywam szpiciaste uszy.
A, Helge. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy.
No brawo.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj!
No, ja bym tego nie powiedział.
Nie jesteśmy buntownikami!
A kim?
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Słyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Listę. A mnie przez chwilę zacięło, nie wiem czemu.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Urfliku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
No i już cię zabili.
Zaraz. Ej, ty! Podejdź tu.
Dobra.
Kim jesteś?
Jestem Rage. Dobra, teraz stworzymy postać tam. Ja będę Nordem. Chciałem tak na początku, na bank. Wolałbym być Nordem. Ciało. Płeć kobiety. Kurwa. Mężczyzna. Wygląd domyślny. Nie. Nie. Nie.
O, to byłoby dobre. Nie, nie będziemy wyglądać tak czarno. No. Postura. Nie, umięśniony. Jakby inaczej. Głowa. Cera. O. Pył nie. Blizny. O, ta jest dobra. Barwy wojenne jakieś. Ta, taki na nosie będzie miał. Dobra. Ja to za dużo nie muszę ustawiać nosów, takie to mnie mało obchodzi, jak ma mieć tego kości czy coś. Kolor czoła. To można mieć inny kolor czoła? Zajebiście. Dobra, oczy. W oczach co ja na pewno zmienię tylko. Ja mi się przerzuci wreszcie. W oczach to zmienię kolor. Na bardziej taki niebieski. Kocham niebieski kolor. No i jeszcze zielony. Kocham. Dobra. Brwi nic, w ustach nic. W ustach nic. Ja na serio, za dużo nie muszę ustawiać sobie. Włosy. <laughs> Irokeza mu wdupnę. Tak, taki będzie dobry. Może jakiś zarost by się tu przydał. Ta, takie wąsiska w życiu. O, tam raz. Kolor włosów. Takie. No i zarobiście. Gotowe. Tak, enter. Jedziemy. Jak go nazwiemy? Roksek. Roxet.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku.
O, to ty też jesteś Nordem.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Ratujcie mnie!
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
No orzesz ty.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi. Za kapitanem, więźniu.
Co to takiego fajnego? Nie chciałem umierać. Dobra. Idziemy. Bo kat czeka.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
O kurde, walłem w mikrofon, sorry.
Aha.
Co to było?
Smok.
To nic takiego.
Spoiler!
Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo bogów.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
To wy jesteś, jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Uuu, ale jaki koszyczek przygotowali na te główki.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
Uuu.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Siemka. Ja nie chcę iść.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Czemu ja? <laughs> Ale on ma zarąbisty topór. No. Ej, moja główka się tam nie zmieści przecież. No co wy robicie? A, wiedziałem, że smok. Aha.
Wartownicy, co widzicie?
A spójrz sobie w górę.
Smok! Co to było?
Leżę na ziemi chyba.
Hej, ziomku, wstawaj! Dalej, bo nie damy nam kolejnej szansy.
Hej, ziomku.
Tędy!
<laughs> Dobra. No to rusz się, bo nas zabije.
Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosy.
Robi się ostro.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Przez wieżę! Dalej!
No to idziemy. No to fajnie, atak smoka.
Tędy! Pośpiesz się!
Ale uratował nam życie tak czy siak, to trzeba przyznać. Jak on dziwnie łazi po tych schodach.
Musimy oczyścić drogę z
Wracaj!
On mówi. Ale czad, mówiący smok. <laughs> Tego to jeszcze nie było.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę!
Udało się jednak.
Ami, chodź do mnie, szybko! Dzielny chłop, świetnie ci idzie.
Biegnij.
Tak jest, synu.
Golon!
Nie zawiedź mnie.
O bogowie! Szybko się! Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie!
Dobra.
Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
Od Boże.
Trzymaj się muru!
No dobra. O, smoczek.
Szybko! Za mną!
On coś tam mówi, nie? Ten smok. Słyszycie chyba, nie? Chyba że mam takie schizy już po tym nagrywaniu.
Chodź, daj mi rękę, zabiorę cię.
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko!
Trzymam się.
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Dobra, idziemy jednak za Ralol. Kuźwa, nie umiem tego nigdy powiedzieć. Ralofem, no. To jest moja decyzja. Takie dziwne wczytywanie coś. Nie ma figurki. <laughs> Dobra, udało się nam ucieknąć. Tak, jesteśmy pod dachem, więc jesteśmy bezpieczni. Ucieknij z Helgen. To jest nasz...
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Bracie. Kuź w tym samym momencie.
Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
No.
Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
To. Kajdany?
Uwolnię cię.
No to dawaj.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
Roxyt. Futrzane buty. To i żelazny topór wojenny. Dobra. Kuźde, nie to wcisnąłem przez przypadek.
Dobra. Zakładaj zbroję i machnij parę razy. Poszukam jakiegoś wyjścia.
Dobra.
Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
No, tu masz akurat rację.
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
To sprawdzamy.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Że co? Co ty do mnie gadasz, człowieku? O.
Dalej, żołnierzu!
Cesarscy!
Ruszaj się!
Kryć się!
Otwórz tę bramę.
Cesarskie psy!
Gin, przepadnij.
Zwycięstwo.
Ale poleciał.
Może jeden z tych cesarskich?
Klucz do grobu Helgen. O, zbrojka fajna, widzisz?
Klucz.
No to się ubierzmy, nie?
Masz klucz?
Chwila, zaraz, zaraz. Wszystkie. Wymienimy se na to, na to. Widzicie, i będziemy trochę bardziej opancerzeni.
Zobacz, czy otworzy te drzwi.
Bez problemu.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
To masz rację. Ale my zakończymy tutaj pierwszy odcinek z gry Skyrim. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!